Polskiego kampera nie ma ani jednego. Jedziemy tam na stanowisko, płacimy dziewięćdziesiąt złotych.
Tak się przedstawia e-toll. Zostało dziewięćdziesiąt osiem złotych.
Być może uda się zrobić zabieg tu. Idę się zapytać. No raczej operacji tego zabiegu chyba nie będziemy robić. Kamper stoi tutaj na ulicy i ruszamy na starówkę. Nadzoruje Jan Zamoyski na swoim koniu. Są lokalne restauracje z daniami regionalnymi. Przejedziemy się wokoło. Nawet i palmy są, zobaczcie. Symbol zoo zamojskiego, taki nosorożec.
Cześć, witam wszystkich w nowym vlogu. Witam wszystkich z Polski. Przypominam, że przyjechaliśmy tutaj z Kają, żeby wyleczyć naszego psa Tomiego. Ma problem z łapą. Także my jesteśmy na kempingu numer sto siedemnaście we Wrocławiu, przy Stadionie Olimpijskim i stąd dzisiaj będziemy wyjeżdżać. Mamy jeden plan, zobaczymy, czy go zrealizujemy. Troszeczkę nas pies uziemił, nie możemy za bardzo nigdzie sobie wyjść, ani pozwiedzać żadnego miasta, więc musimy być cały czas w kamperze, dlatego że ma opatrunek na łapie założony i raczej jak go zostawimy samego, to prawdopodobnie będzie chciał sobie ten opatrunek zedrzeć, więc musimy mieć go cały czas na oku. A kemping, tak jak widać, budzi się pomalutku do życia, jest godzina siódma tak naprawdę. Popadał deszcz w nocy dosyć mocno, więc trawa wszędzie jest mokra. Tutaj już na drodze, drodze troszeczkę wysycha. Dużo ludzi jest, powiem Wam, że przyjechało sporo osób, no ale tylko my jesteśmy jedynymi, jedynymi Polakami jak na tą chwilę, chociaż i tak mamy rejestrację angielską, więc można powiedzieć, że polskiego kampera nie ma ani jednego. A jeżeli chodzi o kemping, nie wiem, czy Wam to mówiłem w ostatnim odcinku, tutaj zaraz po lewej stronie jest droga, więc słychać te samochody. Popołudniem naprzeciwko są boiska, zobaczcie. Tutaj jest w ogóle Akademia Wychowania Fizycznego i zaraz za płotem są boiska, no i słychać te, te treningi piłkarskie. Jeżeli komuś to przeszkadza, nie lubi takich po prostu odgłosów, no to może mieć problem. Kamperków jest sporo, praktycznie większość kempingu zajęta. Są jeszcze miejsca. Niestety wszystkie kampery stoją na trawie. Nie było problemów z zakopaniem się, nie widziałem, żeby ktoś się zakopał, chociaż trawa nie jest ostrzyżona. No to przy wysiadaniu, jeżeli sobie nie rozłożycie dywanika, no to możecie mieć po prostu mokre nogi. No więc plan jest taki, że postanowiliśmy, że wyjeżdżamy z kempingu i jedziemy do Zamościa. Jak mamy stać tutaj pięć dni, to pojedziemy tam, Kaja zobaczy dziadków, odwiedzi i będzie też troszeczkę wygodniej z psem, bo mamy mu robić te zmiany opatrunków, także i myć tę łapę będzie łatwiej. Także ja biorę się za wymianę, wyrzucenie toalety. Zaraz ją wyleję, wylejemy też wodę, szarą wodę, żeby jej nie, nie wieść. Czystej na razie nie dolewam, bo jest ponad połowa. I działamy. Fotele odwrócone, przynajmniej mój jeden. No i co, nakładam taki kocyk Jasne te fotele, jak ciągle się tak wchodzi i wychodzi, to one się bardzo brudzą. Jak tam?
Dobrze.
Jak to mi, twoja łapa?
No naprawdę.
Chcę to ściągać, liżę to cały czas. Będzie trzeba dzisiaj zmienić mu opatrunek, tylko musimy najpierw umyć tą łapę specjalnym szamponem, osuszyć i jeszcze raz zawinąć. Nie wiem, czy nam to pozwoli na to, no ale będziemy próbowali. Także na razie my wyjeżdżamy. Toaleta wyrzucona, trzeba nalać wodę. Jedziemy, nie, nie nalać wodę, wylać wodę szarą. Jedziemy tam na stanowisko, płacimy dziewięćdziesiąt złotych i ruszamy. To jeszcze Wam nie mówiłem, ale po tej stronie kempingu jest taka fajna siłownia. Fajnie to wszystko działa, nawet ćwiczyliśmy tu z Kają, ale i plac zabaw. No i tam na samym końcu, na samym końcu jest punkt obsługi kamperów. Tak jak mówię, my tylko wylejemy dzisiaj szarą wodę i jedziemy. Toaleta opróżniona, też nie ma co tej wody na darmo wozić. Jest teraz i tak mamy koło połowy jeszcze zbiornika. Tak to stanowisko wygląda. Będziemy tutaj odkręcać wodę. Sprawdzę tylko, czy dobrze stanąłem. Jest w porządku. No prawie, ale tutaj może sobie ta woda ścieknąć. No i co, odkręcamy pokrętełko i ładnie sobie leci. Więc nawigacja ustawiona, właśnie myśli, jeszcze trzeba włączyć e-toll. Zobaczymy, ile my zapłacimy za tą drogę do Zamościa. Niech on się uruchomi. Stan konta osiemdziesiąt cztery sześćdziesiąt osiem. Konfiguruj przejazd. Rozpocznij przejazd. Tutaj potrzebna jest, potrzebne jest połączenie do internetu i potrzebne jest śledzenie, czyli G P S. Dobra, już tutaj jest wszystko uruchomione. sześćset pięć kilometrów drogę. Jedziemy już godzinkę, jesteśmy na S osiem i właśnie wskoczyło dziesięć złotych mniej, także dziesięć złotych już zużyliśmy na drogę. Na razie jest droga ekspresowa. E-toll no pobiera, pobiera i działa. I myślę, że to no nie tak mało wcale. No i jesteśmy na A jeden, już sto trzydzieści trzy kilometry do Warszawy. Jedziemy cały czas autostradą. Zerknijmy, jak tam z e-tollem, ile nam już pobrało. Jedziemy dwie i pół godziny i zostało trzydzieści dwa złote, a mieliśmy osiemdziesiąt pięć złotych, także widzicie, no nie, pięćdziesiąt, pięćdziesiąt dwa, pięćdziesiąt, coś około pięćdziesięciu dwóch złotych już nam tutaj pobrało na tym odcinku. No do celu jeszcze kawałeczek, cztery godziny trzydzieści pięć minut, trzysta dziewięćdziesiąt trzy kilometry.
Skończyła się właśnie autostrada A dwa, wjechaliśmy już na obwodnicę S dwa, obwodnicę Warszawy. No i co? Tak się przedstawia e-toll. Zostało dziewięćdziesiąt osiem złotych, ale ja stówę już sobie dotankowałem w międzyczasie. Czyli około osiemdziesiąt siedem złotych kosztował przejazd z Wrocławia do Warszawy y, autostradami. Tak się to przedstawia. Nam zostało trzy godzinki i dwadzieścia minut do celu. Godzinka czterdzieści osiem zostało. Jesteśmy na S siedemnaście już przed Lublinem. Ale mieliśmy taką fajną sytuację, bo niedawno wyprzedzał nas taki szary Hyundai. Mrugnął awaryjnymi. Mówię, co jest? Okej, może tak, może gdzieś ktoś komuś mrugał. Ale później patrzę w Messengera i napisał Paweł, że właśnie nas widział i pozdrawia, także my też pozdrawiamy. Fajnie, miło nam, że nas poznajecie i mrugacie na drodze, także trzymaj się, Paweł, i rodzina, i miłych wakacji w Italii. Cześć. Koniec S siedemnaście, zjeżdżamy już na siedemnastkę lokalną. I teraz tak, jeżeli chodzi o e-toll, trzydzieści pięć złotych zostało, czyli cała trasa z Wrocławia przez Warszawę do Lublina to jest koszt sto pięćdziesiąt złotych dla naszego kampera. Tak to wygląda. A do celu około godzinki. A na drodze siedemnastce niestety już tak gładko wszystko nie idzie. Przez całą Polskę autostrada i droga ekspresowa. No a tutaj od Piask za Lublinem do Zamościa około siedemdziesiąt kilometrów trzeba się przemęczyć takimi drogami. Ale już coraz bliżej, pięćdziesiąt cztery minuty. No i jesteśmy, jesteśmy, proszę Państwa. Godzina szesnasta czterdzieści dwa. Yy, jesteśmy w Zamościu. Jak się czujesz?
Dobrze, fajnie, jestem u Zamościa. Finally, finally.
No nie, nie planowaliśmy, nie? Żeby tutaj być.
No nie.
Ale jakoś się tak los ułożył, że przyjechaliśmy. No więc zaraz jesteśmy już u babci i dziadka. No i jesteśmy.
No więc my jesteśmy u rodziców. Byliśmy z psem, tak jak już wiecie. Na razie mu łapy myjemy. Opatrunku nie zakładaliśmy, bo uważam, że lepiej, żeby było to wszystko bez opatrunku. Chodzi, jest sucho, także myjemy mu tym szamponem. Te palce tak mu się wietrzą. Już się troszeczkę zagoiło. A oto Tomi. Jak widać, zaczął chodzić już normalnie. W miarę, no w miarę sobie chodzi, biegał już dzisiaj. Bez opatrunku. Właśnie myliśmy mu łapę, także myślę, że będzie, yy, będzie coraz lepiej. Jutro mamy nową wizytę u weterynarza tu w Zamościu i sprawdzimy, być może uda się zrobić zabieg tu i nie będziemy musieli jechać do Wrocławia. Ale to już yy, oczywiście dam Wam znać.
Cześć, witajcie w kolejnym dniu. Właśnie wyjeżdżamy do weterynarza. Jest piątek, postanowiliśmy tutaj pojechać w Zamościu jeszcze na konsultację, bo jeżeli tutaj w Zamościu się zgodzą yy, sprawdzić i dalej yy, poprowadzić naszego psa, no to nie będziemy już wracać do Wrocławia, załatwimy wszystko tutaj. Także zobaczymy zaraz, co nam powie weterynarz tutaj w Zamościu. Jedziemy.
A jak sobie ładnie siadł, jedziemy, ruszamy. O, nasz kamper stoi tutaj przy ulicy. Bałem się trochę o to lusterko, żeby nikt tutaj nie urwał, ale chyba nie, przytuliłem się maksymalnie do płotu.
No i jesteśmy, idę się zapytać, co dalej. Wezmę tutaj wszystkie dokumenty. Zobaczymy.
No i jesteśmy z powrotem po wizycie u weterynarza. Okazało się, że no raczej operacji tego zabiegu chyba nie będziemy robić. Problemem jest dermatologiczny, a mianowicie alergia psa. No nasz pies jest alergikiem, ale ta doktorka, która teraz byliśmy, pani weterynarz sprawdziła, zrobiła też badania dokładne. No i okazało się, że tam jest po prostu problem na wszystkich łapach i trzeba te łapy, tą alergię wyleczyć. Dostanie sterydy, dostanie też, znaczy karmę musimy wymienić i tyle. I będziemy obserwować, jak to się dzieje. Jutro jeszcze jedziemy na zastrzyk właśnie na te sterydy. Dzisiaj nie mógł dostać, bo miał, rano wziął tabletkę jakąś taką na, y, przeciwzapalną, więc nie można tego łączyć. I później jeszcze wtorek, jeszcze jedna wizyta kontrolna i najprawdopodobniej będziemy wracać.
Dobra, co robimy?
Racuchy z jabłkami.
A w domu takie pyszności. Kto lubi racuchy? Kaja, lubisz racuchy?
Tak.
Jadłaś?
Tak.
Ile zjadłaś?
A nie, ja, ja teraz nie jadłem, ale jem.
Ale lubisz, to, no to próbuj. I jak?
Mm.
Pycha, co?
Dobra.
Najlepsze takie domowe. Witam wszystkich po paru dniach. Jest dzisiaj wtorek. My jesteśmy cały czas u rodziców w Zamościu. Kurujemy Tomiego. Jeździmy z nim praktycznie do weterynarza tutaj lokalnego. Tam mu smarujemy łapy specjalnym środkiem, żeby to wszystko wyleczyć. Już jest dobrze, też ma sterydy, także my będziemy jutro stąd wyjeżdżać. Także dzisiaj jeszcze jakieś ostatnie chwile z rodzinką. Może przejdziemy się gdzieś na starówkę i wyjeżdżamy. Niestety wszystko co dobre się kończy. Trzeba będzie pomalutku wracać.
Kamper stoi tutaj na ulicy. Tak stał cztery dni, pięć tak naprawdę. No i co tu trzeba zrobić? Trzeba będzie nalać wodę, wylać szarą, no i tyle. Spakować jeszcze jakieś drobne zakupy. A tymczasem ja biorę rower i ruszamy na starówkę. Chodźcie ze mną, przejedziemy się, zobaczymy, co się tam dzieje. Wczoraj na zakupach kupiłem w Action takie torby na rower, sakwy, trzydzieści dziewięć złotych. No średnio to pasuje, jeżeli przesuniecie je dosyć blisko do tej krawędzi przedniej, do przodu, to zaczepia się nogami o te sakwy, ale ja je cofnąłem troszeczkę do tyłu. Niestety jak je cofnę do tyłu, to wtedy te uchwyty nie ma za co zaczepić tutaj z tyłu. No ale nic, spróbuję bez mocowania na tych dolnych uchwytach, tylko na tej górnej. dziesięć minut i jestem już praktycznie na starówce. Zamość to niewielkie miasteczko, ale za to bardzo urokliwe. Stąd pochodzimy, więc tutaj mogę Wam pokazać tak na szybko najważniejsze atrakcje. Teraz jesteśmy w parku. Z parku do starówki jest jakieś pięć dziesięć minut. Tutaj mamy taki mały staw. Jest fontanna. Można sobie naprawdę fajnie tutaj pospacerować. A teraz zapraszam Was na krótki przejazd po naszym parku. Główne atrakcje, jakie możecie tutaj w Zamościu zobaczyć, to na pewno jest to starówka, na którą bardzo serdecznie zapraszam, jakbyście byli w okolicy. Jest zoo, też jedno z większych atrakcji tutaj w okolicy. Też bardzo dużo ludzi się tutaj zjeżdża na tą typową atrakcję. No i co, tak jak mówię, park, w którym jesteśmy w tej chwili, z jednym z naszych poprzednich vlogów, kiedy byliśmy w Zamościu, możecie sobie zobaczyć jeszcze rotundę, na którą też można się przejść. Wszystko jest zlokalizowane dosyć blisko starówki. Myślę, że pieszo fajnie można sobie wszędzie pochodzić. No i muzeum, pod które też podjedziemy. Muzeum nazywa się Arsenał i możecie sobie tam zobaczyć historię wojen, jakie toczyły się tutaj w Zamościu i w okolicach. Różne zbroje, różne strzelby, broń, jak i wozy pancerne. Także też fajna atrakcja. Wyjeżdżamy obecnie z parku i wprost możemy zobaczyć Akademię Zamojską, która przeszła niedawno remont. Jest to zabytkowy budynek, który też warto sobie odwiedzić.
Zaraz jak miniecie Akademię Zamojską, tutaj w lewo tymi uliczkami idzie się na Starówkę, a na wprost jest katedra, a po prawej stronie pomnik Jana Zamoyskiego. Tam na wprost jest zamojska Starówka, którą nadzoruje Jan Zamoyski na swoim koniu, a zaraz za nim jest Pałac Zamoyskich, który właśnie niedługo ma zostać wyremontowany i mają zostać przywrócone kształty pierwotne, tak jak to wyglądało kiedyś. Ale zanim jeszcze dojdziemy na Starówkę, pojedziemy sobie pod Muzeum Arsenał. Pokażę Wam, jak to wygląda. Tak jak widzicie, wszystko jest zlokalizowane bardzo blisko. Można naprawdę spędzić bardzo fajnie czas. A tymczasem jesteśmy przy Muzeum Arsenał. Muzeum składa się z dwóch części. Tutaj z jednego głównego budynku, który był już od samego początku. No i tutaj po lewej stronie, gdzie możecie zobaczyć różne militaria. A na wprost mamy wejście do prochowni. Tutaj tak na szybko widzimy całą twierdzę Zamość i wszystkie atrakcje, jakie możemy sobie tutaj w okolicy zobaczyć. Tak jak można zobaczyć, jest coś dla miłośników fortyfikacji, coś dla miłośników przyrody, piękne widoki, trasy rowerowe. No i tutaj możemy zobaczyć też dużo ciekawych informacji historycznych. Jeżeli chodzi o jakieś ceny, to tak się to przedstawia. Arsenał czternaście złotych, pawilon pod kurtyną czternaście złotych, prochownia czternaście złotych i karnet na wszystko trzydzieści dwa złote i dwadzieścia złotych bilet ulgowy. Jedziemy na Starówkę. A tak wyglądają odnowione mury Zamościa. Możemy sobie wyobrazić, jak to wyglądało kiedyś i jaki kształt miała twierdza Zamość. Pięknie jest to odnowione jeszcze za moich czasów. Niestety jak tak to nie wyglądało, jeżeli tutaj mieszkałem i chodziłem do szkoły, ale teraz jest tutaj naprawdę fajnie i jest zrobiona super atrakcja turystyczna.
I zaraz mijając katedrę, mamy wjazd wprost na rynek w Zamościu. Jak widzicie, bardzo pięknie wygląda rynek. Dzisiaj jest wtorek, więc nie ma aż tak dużo ludzi. W niedzielę to wyglądało zupełnie inaczej. Ale w sezonie letnim jest tu bardzo fajnie. Dookoła wszędzie są rozstawione takie parasolki, restauracje. Można sobie posiedzieć, zjeść pizzę lub coś lokalnego. Są lokalne restauracje z daniami regionalnymi, także bardzo polecamy. A ja jadę dalej, pokażę Wam następne atrakcje, jakie są tutaj w okolicy. Po Zamościu możecie sobie wynająć wycieczkę takimi fajnymi pojazdami elektrycznymi. Od razu jest tam przewodnik i tłumaczy Wam, co i gdzie było, tłumaczy Wam historię Zamościa, także bardzo fajna atrakcja. Za mną jest starówka, rynek główny, a na wprost Natrzaniec. Jest to też fajne muzeum, na którym na dachu, tak jak widać, można zobaczyć różne działa armaty. No coś dla miłośników historii, także też bardzo fajnie można sobie tutaj pozwiedzać. No i proszę bardzo, Natrzaniec w pełnej okazałości. Tak jak widać, tutaj wszędzie jest już starówka, a te bramy służyły jako główne wejście do Zamościa. Tutaj mamy wygląd Natrzańca i murów obronnych Zamościa z drugiej strony. Przejedziemy się wokoło tej bramy. Zobaczcie, jak fajnie jest tutaj zorganizowane. Można sobie pochodzić takimi chodnikami i podziwiać dookoła całą twierdzę Zamość. No i tutaj mamy kolejną bramę prowadzącą do twierdzy Zamość. Zaraz przejedziemy się nią i pokażę Wam, jak to wygląda. Brama Lubelska, a wszędzie w Zamościu macie takie ciekawe historyczne plansze, z których możecie się dowiedzieć bardzo fajnych informacji na temat historii konkretnych budynków.
Oczywiście oprócz samego Zamościa i atrakcji w samym mieście jest bardzo dużo ciekawych miejsc poza Zamościem. Całe Roztocze jest bardzo piękne, bardzo atrakcyjne. Jest dużo spokojnych okolic, cichych, bardzo dobrych, właśnie idealnych dla podróży, dla podróży kamperem. Także jest to też bardzo fajna opcja. A tu możemy zobaczyć jedną z najstarszych synagog żydowskich. Jak co roku w Zamościu możecie sobie obejrzeć lato teatralne. Jest to atrakcja, która odbywa się na Starówce właśnie w tym czasie. No ciekawe, ciekawe wydarzenie, które ściąga bardzo dużo ludzi z okolicy. No i tak wygląda Starówka i najfajniejsze atrakcje właśnie tutaj w okolicy. Ja pomału już będę wracał, ale po drodze jeszcze pokażę Wam Zamojskie Zoo. Też bardzo fajna atrakcja, tutaj warto sobie tam pójść, szczególnie jeżeli macie dzieci. Super jest to zoo odnowione, więc do polecenia. Jeszcze po drodze, jadąc w stronę zoo, postanowiłem podjechać na Zamojski Zalew, ale jadąc na zalew mijacie właśnie rotundę, o której mówiłem Wam wcześniej. Jeżeli jesteście ciekawi, jak wygląda rotunda i troszeczkę więcej historii o niej, to zapraszam na nasz odcinek z zeszłego roku z Zamościa. A tymczasem ja jadę nad zalew, bo tam jest teraz odnowiony parking. Zobaczymy, jak on będzie wyglądał. Oprócz parkingu odnowiona jest cała infrastruktura wokół zalewu. Można sobie tutaj naprawdę bardzo fajnie pospacerować, ale też można w upalne dni się pokąpać i orzeźwić. No i zobaczcie, jak to fajnie tutaj wygląda. Jeszcze kiedyś, jeżeli tutaj mi się mieszkało, chodziło do szkoły, to w ogóle zupełnie to inaczej wyglądało. Teraz jest super rozwinięta infrastruktura. Boisko do siatkówki plażowej, plaża, kajaki, yy, rowerki wodne, nawet i palmy są, zobaczcie. Także bardzo fajnie.
Przy samym zalewie macie parking. Na parkingu spokojnie możecie zaparkować kampera. Nie ma żadnych zakazów. No oczywiście nocować tutaj nie można. Stanowiska też są raczej takie zwykłe na samochody, ale jest dużo właśnie wzdłuż krawężnika, tak naokoło, gdzie spokojnie tył kampera można sobie wyciągnąć na trawę i bez problemu zaparkować. No i teraz już zostaje tylko Zamojskie Zoo, także jedziemy. No i tu mamy kolejne ścieżki, gdzie możemy sobie spacerować wzdłuż murów twierdzy Zamość. Naprawdę bardzo fajna atrakcja, jeżeli jest pogoda, to coś fajnego. Stąd już mamy dosłownie kawałeczek do zoo. Praktycznie tutaj za tymi budynkami jest zoo. A wszędzie bardzo fajnie można sobie jeździć rowerem. Dużo ścieżek rowerowych, także to też się zmieniło na duży, duży plus w Zamościu. No jest, proszę Państwa, Zamojskie Zoo. Symbol zoo zamojskiego, taki nosorożec. Tutaj zawsze na wybiegu sobie chodził miś, ale nie widać go, chyba sobie śpi w tej chwili. No i tutaj mamy wejście do Zamojskiego Zoo. Zobaczmy, jaka cena jest teraz za bilety w tym roku. No jest cennik. Bilet ulgowy trzydzieści pięć złotych, bilet normalny czterdzieści pięć złotych. Przed Zamojskim Zoo również jest duży parking, ale jednak muszę powiedzieć z doświadczenia, że w sezonie lub w, w weekendy, dni wolne od pracy, święta, no jest to za mały parking dla wszystkich, nie mieszczą się ludzie, dlatego wzdłuż ulicy tutaj też został stworzony ten pas i zamieniony jest na parking. A zaraz naprzeciwko zoo praktycznie dworzec kolejowy. Teraz zostało otwarte nowe połączenie z Zamościa do Krakowa, jeździ pociąg Intercity, także też jest to fajna opcja, żeby sobie tutaj przyjechać, jeżeli ktoś nie ma kampera lub auta. Jestem z powrotem, trzynaście kilometrów, prawie czternaście zrobione. Na rowerku rowerek daje radę. Jestem z niego jak na razie bardzo zadowolony. Trzeba będzie już go naładować, bo widzę, że są trzy kreski. Czasami pod górkę to spadało nawet do jednej. Wycieczka po Zamościu udana, mam nadzieję, że Wam się podobało. A ja będę pomału brał się za pakowanie.
To wszystko na dziś. Dziękujemy, że dotrwaliście do końca tego filmu. Bardzo nam jest miło i będziemy wdzięczni, jeżeli zostawicie ślad po sobie w postaci lajka, komentarza lub subskrypcji. A my zapraszamy na kolejny odcinek już za tydzień. Pozdrawiamy wszystkich, cześć!